Auto jest bardzo ładnie zaprojektowane. Podoba mi się skórka tutaj, skórka tutaj, ładne tworzywa, wszystko jest mięciutkie i bardzo przyjemne. Niestety pod względem ergonomii samochód został, delikatnie mówiąc, spieprzony. Centralnym wskaźnikiem tutaj na panelu przed oczami kierowcy jest obrotomierz. Nie jest to duży obrotomierz, bo i samochód nie jest duży, natomiast jest to jedyny analogowy wskaźnik w tym samochodzie. Nie widzę prędkościomierza. Otóż gdzie jest ten prędkościomierz? Są to dwie elektronicznie wyświetlane cyferki w prawym dolnym rogu małego obrotomierza. Ja wiem, że to miało być auto o takim charakterze sportowym. Ten design ma podkreślać, że auto jest troszkę usportowione, ale umówmy się. Jeśli samochód ma pod maską 1,5-litrowego diesla, obrotomierz nie jest najważniejszym elementem samochodu. Więc otóż mam tutaj ten malutki prędkościomierz, który jest, szczerze mówiąc, średnio widoczny, szczególnie jeśli patrzymy na drodze. Co jest alternatywą? Alternatywą jest taka szybka. Na tej szybce to jest head-up display. Wyświetla się, jeśli oczywiście nie świeci słońce prosto w twarz, między innymi prędkość auta. Jest to jeden z tańszych wariantów head-up displaya, jakie występują w przyrodzie. Powiem szczerze, wygląda to na tle całej reszty dosyć partacko. Jest to po prostu taniość. Poza tym nie można tego złożyć. De facto, jeśli mogę to wyłączyć, ale cały czas ta szybka tutaj pozostanie otwarta. Jedyne, co mogę zrobić, żeby nie mieć jej przed oczami, a naprawdę mnie ona bardzo denerwuje, to przytrzymać ją ręką, podczas gdy silnik się uruchamia. O, teraz pozostanie wyłączona. Oczywiście ona się przy takim traktowaniu prędzej czy później zepsuje, także lepiej tego nie robić. Poza tym autem się jeździ bardzo przyzwoicie. Spala poniżej 6 litrów w ciężkim ruchu miejskim. Naprawdę super wynik. Bez specjalnego napinania się, oszczędzania, jazdy na niskich obrotach, ono po prostu mało pali. Jeśli chodzi o miejsce, nie jest to duży samochód, natomiast można siedzieć w nim całkiem wygodnie. Dosyć czytelna obsługa systemu multimedialnego, nie ma żadnego problemu. Jedyne, czego naprawdę mi brakuje, to porządny prędkościomierz i żeby dało się wyłączyć to ustrojstwo, ten head-up display, który naprawdę jest tani i nie pasuje do reszty samochodu.